Jak często zastanawiasz się, dlaczego twoje życie wydaje się pozbawione sensu? Czy zdarzyło ci się poczuć, że wszystko, co robisz, jest jedynie powtarzaniem tych samych bezcelowych czynności? Jeśli tak, nie jesteś sam. Wiele osób na różnych etapach swojego życia zmaga się z pytaniem, jaki jest sens tego wszystkiego? Dziś przyjrzymy się temu bliżej i wspólnie odkryjemy, jak znaleźć sens życia nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się bez znaczenia. Wyobraź sobie siebie na środku pustyni. Otacza cię tylko piasek, który zdaje się ciągnąć w nieskończoność. Nie widzisz drogi, kierunku, nie masz mapy ani celu. Taki stan często przypomina życie, gdy nie mamy jasno określonego sensu. Ale czy na pewno jesteś na tej pustyni sam? A może wystarczy zatrzymać się na chwilę, by dostrzec ukryte ścieżki? Oto dziesięć zasad, które pomogą ci odkryć sens życia nawet w najciemniejszych chwilach. jeden. Zadaj sobie pytanie, dlaczego to czuję? Wiele osób ucieka od pytań o sens życia, bo boją się odpowiedzi. Tymczasem zrozumienie źródła swoich emocji to pierwszy krok. Czy brak sensu wynika z codziennej monotonii, braku celu, a może z niewykorzystanego potencjału? Im bardziej zbliżysz się do źródła, tym szybciej odnajdziesz odpowiedź. Drugie. Skup się na małych rzeczach. Sens życia nie zawsze tkwi w wielkich wydarzeniach. Czasem odnajdujemy go w drobnych chwilach, uśmiechu bliskiej osoby, smaku porannej kawy czy widoku zachodzącego słońca. Spróbuj każdego dnia dostrzec choć jedną rzecz, która przynosi ci radość. Trzeci. Odkryj swoje wartości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę jest dla ciebie ważne? Dla jednych to rodzina, dla innych rozwój osobisty, a jeszcze dla innych pomaganie innym. Znalezienie wartości, które cię napędzają, może stać się latarnią, która wskaże ci drogę. Czwarty. Pozwól sobie na błądzenie. Nie zawsze musisz mieć wszystkie odpowiedzi. Czasami samo poszukiwanie sensu jest najważniejszym elementem podróży. Daj sobie czas i przestrzeń, by odkrywać, próbować i uczyć się na własnych doświadczeniach. Piąty. Odłącz się od oczekiwań społeczeństwa. Współczesny świat narzuca nam wiele presji. Sukces zawodowy, idealne życie rodzinne, osiągnięcia. Często to, co uważamy za brak sensu, wynika z próby spełniania cudzych oczekiwań, a nie naszych własnych. Zastanów się, co tak naprawdę jest twoje, a co zapożyczone. Szósty. Szukaj inspiracji w historii innych. Wielu ludzi przed tobą stawiało sobie to samo pytanie. Czytając biografię, słuchając rozmów z innymi czy oglądając filmy, możesz odkryć, że sens życia nie jest czymś stałym, ale czymś, co sami tworzymy na nowo każdego dnia. siedem. Zbuduj relacje, które karmią twoją duszę. Często sens życia odkrywamy w bliskości z innymi ludźmi. Otocz się osobami, które inspirują, wspierają i pomagają ci wzrastać. Unikaj tych, którzy podcinają ci skrzydła lub wprowadzają chaos do twojego życia. osiem. Odkryj radość z dawania. Jednym z najbardziej sprawdzonych sposobów na odnalezienie sensu jest pomaganie innym. Gdy widzisz, jak twoje działania przynoszą komuś radość czy ulgę, odkrywasz, jak wiele możesz zdziałać i jak ważny jesteś dla świata. Dziewiąty.
Ustal swoje cele, ale nie bój się ich zmieniać. Cele nadają życiu kierunek, ale nie muszą być stałe. Gdy coś przestaje cię inspirować, pozwól sobie na zmianę drogi. Pamiętaj, że życie to podróż, a nie stacja końcowa. Dziesiąty. Zaufaj procesowi. Nawet jeśli dziś czujesz się zagubiony, wiedz, że ten stan nie jest trwały. Każdy z nas ma momenty zwątpienia, ale to właśnie one często prowadzą nas do najważniejszych odkryć. Ufaj, że wszystko ma swój czas i miejsce. Poczucie sensu to coś, co każdy z nas musi odnaleźć samodzielnie. Nie ma uniwersalnych odpowiedzi, ale są drogi, które mogą nas do nich przybliżyć. Nawet jeśli dziś wydaje ci się, że wszystko straciło sens, pamiętaj, życie zawsze niesie ze sobą niespodzianki, które mogą zmienić twoją perspektywę. Może to właśnie dzisiaj jest dzień, w którym znajdziesz swoją ścieżkę. Przestań czekać na cud, wyjdź mu naprzeciw i odkryj sens swojego życia, krok po kroku. Na zakończenie tego odcinka chciałbym życzyć Ci samych sukcesów w odkrywaniu własnej drogi do wewnętrznego spokoju i zrozumienia. Jeśli ten materiał pomógł Ci choć trochę, koniecznie podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Może masz własne historie lub spostrzeżenia, które warto się podzielić z innymi. Twoje przemyślenia mogą być inspiracją dla innych, którzy przechodzą przez podobne doświadczenia. Jeśli uważasz, że ten film może pomóc również innym, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, polubić film i udostępnić go znajomym. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, które szukają swojej drogi do równowagi i spokoju.